Cześć, siemano, jestem Marcin, witajcie w kolejnym filmie z C S A na moim kanale, ze mną jest Seweryn.
No.
E, pff, gramy po raz drugi, e, jeśli chodzi dzisiejszy dzień, wcześniej graliśmy Nuke, ale niestety go nie nagrywałem, a wygraliśmy ładnie, było sporo emocji. Pomocy, nie mam jak plantować.
<laughs>
Ja, ja, ja nie chciałem strzelać, bałem się, że w ciebie trafię, nie? <laughs>
Ja chciałem akurat go zabić.
Nice, o to chodziło.
To było łatwiej.
Wygrywamy to. Teraz dowód na to, że, druga, że w drugiej rundzie tylko prosy kupują kałacha w drugiej rundzie, no ale niestety nie pykło. Zawsze się mówi, że tylko silvery kupują w drugiej rundzie kałachy. <clears throat>
Czy być w środku.
Spokojnie, ty masz sto H P. On też. <laughs> Widzisz go. No i super, wygrywamy to.
Co to za typek, że tak
Nie, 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 nie widział cię.
totalnie
Prawdopodobnie będzie side, wątpię, żeby była góra.
chyba na szefie.
O Jezu, no naprawdę w momencie, kiedy się odwracam, to ten... Dostał tylko raz chyba. Nawet, nie, chyba nawet nie.
siedemdziesiąt osiem w trzech, tak blisko było. Najgorszy był ten moment, że tutaj tak się zawiesiłem po prostu.
Potrzebny będzie mi twój smoke, jeśli go masz.
Ja go smokuję, tam drzwi smokuję. On pole po prawej jest jeden.
Um, mam sześćdziesiąt pięć H P.
Chyba leży?
Po głowie, jest po głowie.
Dobra, mamy.
siedemdziesiąt sześć dostał. Kurde, tylko asysta. Nie.
To już się wygrywamy.
Te, ten mecz nie jest taki mój na razie, może się odpalę po stronie C T. Ale odpalę to w cudzysłowie, żeby nie było.
Chyba tutaj jest.
Trochę mi ping podskoczył wcześniej. Ale to nic. Kurde. Jeden leży.
Brawo. Drugi P tutaj będzie, uważaj.
Na razie nic nie widzę czysto. Patrzę side'a.
Pewnie na trzy.
Kurde, co jest z tym pingiem? Na nuku było wszystko ok.
Gdzie na... Brawo.
M dwieście czterdzieści dziewięć, wolę nie brać tej broni. <laughs> Nie tym razem.
Nagrywa, ale...
Minus pięćdziesiąt.
Kiedyś czy nie?
Nie, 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 sobie zmarnowałeś trochę.
Nie, właśnie nie.
Kurczę.
Dalej.
Side będzie, side będzie gdzieś. Side.
A!
Wiedziałem. <laughs>
Do, do, do.
Bywa niestety.
Góry jest, na dole jest.
Fuck.
Drugi u mnie może być.
Coś słyszałem, tupnięcie jakieś.
Dobra, to patrz tam.
Czekaj, bo obchodzę od tyłu, wiesz?
Side? Czy gdzie?
Mi się wydaje, że side. Mi się wydawało. Na razie ciszej spokój.
Nie! Nie, ku... Nie, jest po lewej stronie.
Tu?
Jaki to jest timing, nie tak. Timing jest zawsze taki gówniany. Łapię na timingu cały czas.
Fuck.
Widzisz to? Ja plantuję pakę, akurat on się patrzy w to miejsce, gdzie ja jestem.
Ale unlucky.
Bo chciałem tak jak tak smoka od razu. Tylko to daję.
Hmm. Chciałem iść od dołu, taktycznie.
O nie, dwadzieścia jeden. Brawo.
Kurde.
Drugi też za chwilę tutaj będzie.
Ojejku. Wszystko ładuj. <laughs> Nie mam smoka.
Dobra, ale nie ma.
Sialalala.
To było. A
Naprawdę on musi się tak kąpić bezczelnie, jakbym to wiedział, to bym od razu splantował i już.
dam radę na antyterrorysta.
Zauważyłeś, że jak chcesz plantować od razu, to gościu ci wskakuje albo z short, albo z ostatniego tunelu, a jak chcesz się zabawić w jakiś sposób, żeby najpierw go znaleźć, jak masz dużo czasu, to gdzieś, to gdzieś się, się kampią w jakichś miejscach, gdzie nie zobaczyłbyś?
Tak, tak zawsze jest. No to wie ktoś, co ty robisz. Po prostu tak automatycznie po prostu myśli, co ty.
No. Dół jeden. Gdzie? What? What the hell?
Dostał! Dostał, dostał. Dobra. Bieg na mnie od razu na zdjęcie.
Mi się wydawało, że szedł rampą jeden.
Szkoda, bo ja tego miałem jednak.
Eee, jesteśmy po, małe, po małym takim cięciu przy przerwie technicznej. Jeżeli ten mecz zdarzy nam się przegrać, to w tym momencie nie będzie jako koniec odcinka czy coś w tym stylu, a będzie drugi mecz ze skrzydłowego.
Będzie. A skala z jakiego oni z kraju to znaczy?
No. Chyba że wygramy to co innego.
To jest cena profil, no.
<laughs> Wiem, wiem, wiem. Ale wiesz, mamy teraz dwa na jeden, dwa na jeden, więc wygrajmy to.
Ale, ale ogólnie może być tak, może dwa mecze wygrać. Nie! Zauważył mnie.
Druga strona. Przy drabince jest teraz. Hmm. Ile?
No, dostał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem.
Nie no, dwa na jeden, a my to przegramy.
Albo jak widzieliśmy, że on ma ten, to mogliśmy grać jakiegoś forsa, a nie kurde ten.
Ale
Jest tam.
tu jest dwóch już. P dziewięćdziesiąt na P dziewięćdziesiąt, proste.
Aha.
Nie ma to tamto.
Ale to masz tyle. Nie jest żaden problem.
Nie widzę go.
Dupa. Muszę być na szorcie. Leży?
Nie wiem, czy mam plecy, czy nie nawet.
Nie.
No i nice.
Grali ekorundę.
Mhm. Sweet.
Mogą to dostać.
Mogą.
A ja Mołotowa rzucę tam.
Ja też.
Coś tam chyba ten.
To ty wszedłeś?
Jest! Nie, nie dostałem siedemdziesiąt dwa w trzech. Mołotow go! <laughs> No, o, ten Mołotow był piękny. Ej, nie wiedziałem, że go zabiję. Ale te Mołotowy zadziałały dobrze. Tam.
Mi się wydaje, że on w ogóle się nie ruszał przy tym.
Może, ale wiesz, on dostał dwa Mołotowy, jeden do...
No to było słychać.
Nie, wyszedł, wyszedł. O nie.
Skąd?
Był szybszy od naszego.
Jak on wyszedł tak szybko?
Nie wiem, był szybszy od nas, jak mu rzucałeś Mołotowy.
Przecież, przecież to bez sensu jest.
Nie. Zgaduj, ile mu zostało.
Z mojego matematycznego punktu widzenia on nie miał szans być przede mną.
Zgaduj.
<laughs> No, przeważnie zostaje jeden H P przy tym.
Fajny C S.
<laughs>
Fajny.
Nie, no znowu. Skąd oni wiedzą, że ja tu jestem? Za to ma.
Nie pikuj, nie pikuj na niego, ma skauta po co?
A ja mam M K.
Poczekaj. To mówię, poczekajmy sobie. <laughs> Co to jest? Ach, już dostałem mu jedno H P, no. Jakby inaczej.
Nie no, oni wszystko wiedzą.
Od razu wlatują, wiedzą, bo są pewni, że my tędy wyjdziemy, a nie innym wejściem. Zobaczymy tylko jeszcze na szybko rangi. Jakie były? Silver pięć, Silver cztery jest fajnie.
Zdążyło.
Ja mam w ogóle taki pomysł, to będzie odcinek... Film się kończy wtedy, kiedy wygrywamy mecz, kiedy wygramy mecz. Co ty myślisz?
Tak, można.
Słyszeliście to.
<laughs> Nie teraz.
<laughs>
Nie teraz. Smoka rzucę. No nie!
Jak to się dzieje, że on od razu w pierwszej setnej sekundzie daje mi taką głowę?
Co ja zrobiłem? Dobra, to...
Obity był ode mnie. Fuck.
Bo nie mam mało. Mamy go.
Czekaj, ja wejdę pierwszy.
Dobra, brawo. Zajebiście. Biorę tego łoka.
I to było to.
Brawo. I o to chodzi. Co tam ciekawego mieli? Nic.
To była ta taktyka. <laughs> Obejście od tyłu.
No ja tam.
Najlepsza taktyka.
Ja, ja ty chodzisz do tyłu, no. Nie! Kurde! Wyjście, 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 wyjście.
Fuck, o Jezu. Minus pięćdziesiąt trzy, no. Co to za granat?
Ja nie wiedziałem, może on by poszedł.
Mamy cztery.
Myślałem, że on pójdzie na blisko, dlatego że ten gra na blisko. Ten scoutem. pięćdziesiąt jeden w trzech. Brawo, drugi też tam jest. Dalej tam jest. Może już tam szedł. O, jest, widziałeś. O nie.
Myślą, myślą.
Po rywalach. No nie, jakiego ja dostałem? No w Mołotowie był ten rywal. C T jeden jest. Nie. Drugi ma mało. trzydzieści jeden, idź na niego. Idź na niego teraz, mówię ci. Może?
Jest! Udało się, na szczęście.
Ale emocje to są. <laughs> O M G.
Jak tyś go nie zauważył?
Nie mam pojęcia.
Bardzo dobrze.
Sześć dla nas. Jak na razie. A to jeszcze trzy i mamy G G.
Co mówisz?
Ten Broken Fang później, wiesz.
A to to to.
Ten taki turniej.
A w ogóle... Dostał!
Ode mnie też, ale mało. Za mało. Leży jeden.
Mnie mama leży tutaj.
Super.
Dzięki od
Nie mam jedenaście skrzynek na opening, wiesz?
Dziękuję.
Tyły mamy.
A jeszcze jeden. Brawo!
Co on miał?
Bardzo dobrze idzie.
Gdzieś wystrzeliła jego broń, nie wiem gdzie. Wydawało mi się, że M-kę miał. Tak mi się wydawało. <laughs> Wiesz, bzykająca. Wydawało mi się, że miał M-kę, nie? Ale... Wystraszyłeś mnie z tego granatu.
No nie, u mnie. A się ukryje.
No wiesz co? Ojejku. Ale się skampił w wieży. Tak się cytam.
Leży.
Super. Masz loła.
I o to chodzi. Fajny meczek.
O to chodziło. Mistrz broni. jedenaście ka.
Co on napisał?
Nie wiem. Chyba naj, na, chyba najścic.
Po polsku.
<laughs>
Nie, po polsku napisał Knowen Haksyn piętnaście.
To chyba do mnie. <laughs> Dobra, słuchajcie.
Nie.
Udało nam się zrobić piękny challenge, wygrany mecz po drugim razie, także łapkę w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i do następnego. Elo, siema.